O tak zwanych Anawim Jahwe, czyli ubogich Pana. To oni rozpoznają to słowo, którym jest Jezus, to najważniejsze słowo, które Bóg wypowiada wobec nas, to słowo, które staje się namacalne, które w Jezusie staje się tak bardzo konkretne. Możemy na nie patrzeć, dotknąć, jak święty Jan pisze, co usłyszeliśmy, na co patrzyliśmy, czego dotykały nasze ręce. Że w Jezusie to słowo staje się namacalne. Ale żeby to słowo rozpoznać, trzeba zgodzić się na to, że to widzenie dokonuje się w jakiejś ciemności. Jednym z aspektów ubóstwa jest przyznanie się do tego, że nie wiem. Jak popatrzymy w Ewangelii, to Jezus ma trudności z tymi, którzy wiedzą. Faryzeusze i uczeni w piśmie byli bardzo dobrze obeznani z proroctwami, z całą teologią. Można powiedzieć, byli precyzyjnie przygotowani do tego momentu, kiedy przyjdzie Mesjasz, a nie mogli się na niego otworzyć, bo nie byli Anawim Jahwe, czyli tymi ubogimi. Jak sobie myślę o ubóstwie, też jako zakonnik składam ślub ubóstwa, to najtrudniejsze dla mnie nie jest to, że czegoś nie mam, tylko najtrudniejsze dla mnie jest przyznać się, że mogę nie mieć racji. To jest bardzo trudny rodzaj ubóstwa. Przyznać się, że czegoś nie wiem. Przyznać się, że mogę nie mieć racji. W Ewangelii dzisiaj słyszymy, Jezus rozradował się w Duchu Świętym. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi. Pracując, mieszkając w Szczecinie, coraz bardziej poznaję też postać, która przez pewien czas była bardzo mocno związana z tym miastem. To jest pastor Dietrich Bonhoeffer, męczennik II wojny światowej, który od samego początku, właśnie wierny słowu, który bardzo rzetelnie traktował Posłuszeństwo wobec Słowa Bożego, to posłuszeństwo wobec Słowa Bożego od samego początku dało mu jednoznaczne światło, że to, za czym idą, że kierunek, w którym idą naziści, jest całkowicie przeciwko Panu Bogu. I Bonhoeffer powiedział między innymi takie jedno zdanie. Bóg nie każe nam iść żadną drogą, której wpierw sam nie przeszedł. Bóg nie każe nam iść żadną drogą, którą sam wpierw nie przeszedł. To jest właśnie Jezus. To znaczy, że On także przechodzi przez naszą drogę, w której też jest doświadczenie bezsilności. Warto zwrócić uwagę na to, że Jezus w Ewangelii pozwala się prowadzić Duchowi Świętemu. Że to nie jest tak, że Jezus ma od samego początku, od kolebki w Betlejem, ma taką jasność, dokąd ma iść. Ale Jezus, stając się człowiekiem, musi wejść na drogę ufności, na drogę, w której jesteśmy prowadzeni przez drugiego człowieka, na doświadczenie pewnej bezsilności, w której ktoś nas prowadzi. I Jezus krok po kroku, jako uczeń ducha. A kto to jest uczeń ducha? Ten, który jest dzieckiem Bożym i ufa. Więc Jezus w tej ufności pozwala się prowadzić, ale ufność oznacza tego, że sam wszystkiego nie wiem, że nie ogarniam, nie kontroluję całości, ale pozwalam się prowadzić. Światłość w ciemności świeci. I Jezus dzisiaj właśnie wysławia w Duchu Świętym tą swoją własną drogę, w której jako dziecko na drodze ufności rozpoznaje drogę, którą prowadzi go Ojciec i zaprasza nas także do tej drogi. Jak popatrzymy w Ewangelii, to właśnie na Jezusa otwierają się ci, którzy nie wstydzą się przyznać przed samym sobą, że wobec tego, czego doświadczam w życiu, wobec tego, co mówi mi Bóg, często jestem bezsilny. O tym będzie też dzisiejsza konferencja, że jednym z aspektów słuchania słowa jest umiejętność przyznania się do tego, że nie wiem. Przyznanie się do tego, że jestem poszukujący.
Bo zobaczmy, że w zwiastowaniu Maryja, zanim powie tak, to staje przed Bogiem ze swoją bezsilnością. Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Maryja nie boi się przed sobą samą i przed aniołem, czyli przed Bogiem, odsłonić, obnażyć swoją bezsilność. I w tym momencie właśnie objawia się przed Bogiem jako ta Anawim, jako uboga, jako ta, która nie wie, ale ta jej niewiedza jednocześnie ją otwiera na pozwolenie, żeby się poprowadzić.
Dziesiątka różańca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas w pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który niech wleje pokój w nasze serca. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który niech uciszy burzę nienawiści. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który niech ocali nasze rodziny przed podziałem. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który niech skruszy serce panujących nad narodami. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który niech będzie naszym Ratuj w roku 2026. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który niech obudzi w nas pragnienie nawrócenia. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który niech przygotuje nas na znaki, które nadejdą. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który niech osłoni nas przed rozpaczą. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który niech zjednoczy nas pod Twoim płaszczem. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus, który niech nam błogosławi w godzinie próby. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.